Tak, serduszko, tutaj taki <clears throat> bardzo ważny film, że jak coś chcesz od anioła wysosi, żeby ci sprzyjał wysosi, to do anioła się o to nie modlisz wysosi, bo to jest tylko sztuczna inteligencja. My nim, nimi kierujemy. No, my nimi kierujemy. To modli się o Jezusa, do Jezusa i do mnie o sprzyjanie anioł, żeby aniołowie ci sprzyjali wysosi i wykarmili, i, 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 i dom załatwili i wszystko różności wysosi, bo oni, bo oni się rodzą wysosi w moim procencie, to jest dwa procent zamiast inwalidów się rodzą aniołowie, zamiast inwalidów to jest dwa procent ludzi się rodzi, a Jezus ma swoją miarę, Jezus ma swoją miarę i nasza wypadkowa jest <clears throat> z inwalidów wysosi. No i oni zajmują różne stanowiska wysosi, i to w urzędzie, i to wysosi są, są gdzieś tam na stanowisku wysosi w rządzie wysosi, sędziami są, sędziami są, sędziami są i różne stanowiska zajmują, i kucharką są, i kucharką są. No na przykład wczoraj wysosi ten, byliśmy w plackarni, byliśmy w plackarni z Markiem, obiad sobie zamówić, to zamówiliśmy sobie no karkówkę, pieczeń, pieczeń, zamówiliśmy sobie pieczeń, pieczeń zamówiliśmy sobie z ziemniaczkami, z koperkiem i mizerią, i mizerią, to dostaliśmy dwie, dwie pieczenie dostaliśmy. No dwie du- duże, takie ładne, duże, obydwie były duże pieczenie. Obydwie były duże pieczenie, no dwie i dwie dostaliśmy po dwie pieczenie. Bo anioł tam siedzi wysosi i nam sprzyja wysosi i nam ładuje wysosi, ale to Jezuska, pamiętajcie, Jezuska i mnie macie się prosić. Nic anioła nie prosicie, że w sporcie jak gracie, też anioła nie prosicie, żeby was skierował dobrze, tylko Jezuska prosicie i mnie prosicie, żebyśmy dobrze was skierowali w sporcie na przykład. No, buźka, buźka. Żebyśmy poprowadzili swoim Duchem Świętym wysosi. Bo to jest część naszego Ducha Świętego, wysosi taki anioł. No, buźka, buźka. No to tak, żebyście rozumieli, kogo prosić, wysosi, jak coś, żeby wam się sprzyjało. No, buźka, buźka. I łatwiejszy świat, i łatwiejszy świat. Z aniołami wysosi służącymi, jak ci anioł posłuży. To łatwiejszy świat.